Grupa posłów. Aha, jeszcze pan poseł Grzegorz Braun, wniosek formalny, proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wnoszę o odroczenie zatem tych obrad, tego posiedzenia do chwili, kiedy państwo ogarniecie się i przedstawicie nam na przykład tę opinię, która, jak rozumiem, jest w posiadaniu pani marszałek, ale do tej pory pozostaje nieujawniona. Myślę, że, że jednak wrzucanie do systemu projektu zmiany prawa tak istotnego jak prawo wyborcze, nie dla nas, którzy nie jesteśmy akurat przesądnie wierzącymi demokratami, ale dla was, większości z was, szanowni czciciele demokracji, wrzucanie tego do systemu z planem przegłosowania wszystkiego przez pierwsze, drugie czytanie jeszcze przed północą, to naprawdę są igraszki, które nie mogą się dobrze skończyć. Proszę zatem o odroczenie posiedzenia i dostarczenie nam, dostarczenie nam opinii prawnej.
Dziękuję, panie pośle. Padł wniosek o odroczenie, wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania.